No tak, no wiesz... Aha, aha. Pewnie nawet nie umiałbyś trafić piłką w te słupki z siatką. Ha! Mortycjusz! Mój kumpel i brat! A, ale, ale widzę, że czas przestać oszczędzać w środkach. Jest mi tak dobrze, że na chwilę aż zapomniałem, jak jesteś odrażający. <laughs> Skupcie się. Najważniejsze, żebyście robili wszystko, co wam rozkażę. Zaczynając od bycia bardzo skupionym na tym, co teraz do was mówię. A raczej teraz. Jedyny sposób, żeby wygrać w tych zawodach, to się pozbyć drugiego zawodnika. To jest amfibiarium gadów. Wybrałem je ze względu na, no wiesz, wystrój. Co z ciebie za stworzenie? Jesteś potworem! Ja to nawet Morta trzy razy nie kopnę! <laughs>